Cześć! Dzisiaj w teście model Mercedesa, który został wyprodukowany w największej liczbie egzemplarzy, czyli 2,6 miliona sztuk, W124, potocznie zwany Baleronem. Kiedyś w Polsce król polskich taksówek z taką podkówką na przednim zderzaku, a dzisiaj bardzo fajny model, żeby rozpocząć swoją przygodę z klasykami. Dlaczego ten samochód zdobył taką dużą popularność? Sprawdźmy to! Zapraszam do oglądania odcinka. Model W124 zadebiutował w roku 1984 i był produkowany do roku 1997. Jeżeli chodzi o jego poprzednika, Mercedes W123 Beczka, no nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, samochód praktycznie niezniszczalny, a również ta W124 cieszy się bardzo dobrą bezawaryjnością. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, jest z roku 88, więc jest to pierwszy wypust, wąska listwa. W 89 roku był niewielki lifting, w ramach którego przeprojektowano listwy te boczne. Między innymi oczywiście tych zmian było bardzo wiele, natomiast skupmy się na tym wyglądzie. Wtedy weszła szeroka listwa, a w 93 roku było uporządkowanie całej gamy Mercedesa i oznaczenie W124 jako modelu pozostało, natomiast sam model w salonach nazywał się już jako klasa E. Rozpoznamy go po tym, że maska tutaj zachodzi nam i łączy się z grillem, tak bardziej jest to, że tak powiem, zespolone, wygląda to po prostu bardziej nowocześnie, tak to nazwijmy. I produkcja zakończyła się w roku 97, a w 95 do produkcji wszedł pierwszy okular W210, jak pamiętacie, wielka wtopa Mercedesa, jeżeli chodzi o blacharkę, ponieważ W210 nadal jest moim zdaniem dobrym samochodem, no ale ta korozja gdzieś tam występuje, no i te w szczególności właśnie światła takie z tymi jajkami, no nie do końca mi się to podoba. Sam miałem tego nowszego Mercedesa Okulara, czyli W211, gdzieś się do tego przyzwyczaiłem, natomiast no te lampy mają coś w sobie i naprawdę może się podobać. Kolejna sprawa to stylizacja. Na pewno kojarzycie Bruno Sacco, projektanta takich modeli jak Mercedes SLK, był już na moim kanale, gdzieś tutaj będziecie mieli link do tego materiału i na pewno jeżeli sobie porównacie te samochody z tamtych lat, to one wszystkie od razu było wiadomo, jak się na nie patrzało, że to jest Mercedes. SLK również z tyłu posiada takie charakterystyczne żebrowanie z tyłu świateł, w modelu W203 to występowało, tak samo w S-klasie W220. Jeżeli chodzi o te starsze modele, Baby Benz z tyłu też ma to żebrowanie, lampy z przodu też są bardzo podobne, nawet można te samochody, jak ktoś się nie zna na Mercedesach, pomylić, ale każdy, jak widzi tą bryłę, od razu wie, że to jest Mercedes. Bruno Sacco miał takie podejście, że życie samochodu produkcyjne trwa około 10 lat. Zobaczcie, ten model W124 był produkowany 13, że samochód jak jest produkowany przez 10 lat około i potem ma być eksploatowany przez następne 20, to przez 30 lat ten samochód nadal musi w jakiś sposób wyglądać i następca tego modelu nie może jakby dyskwalifikować swoją zmianą jakby wyglądu tego poprzednika, że on będzie wyglądał archaicznie. I faktycznie jak spojrzymy potem na Mercedesa W210, w szczególności z tyłu, no to przeskok stylizacyjny, ale nie jest to takie coś, że ten samochód dyskwalifikuje i on od razu wygląda tragicznie.
Jest.
I nawet w 2010 roku, jak pamiętam wtedy gdzieś się już tak bardziej interesowałem motoryzacją, to ten samochód oczywiście wyglądał już, że ma swoje lata, natomiast na pewno nie wyglądał źle.
Ponieważ to gdzieś mi się bardzo podobało i te nowoczesne stylizacje Mercedesa również nie są złe, chociaż nie za bardzo mi siedzą te lampy z tyłu, gdzie mamy wkomponowane logo Mercedesa wszędzie. Chociaż właśnie tak było przy premierze, a teraz jak już tych samochodów jeździ coraz więcej po ulicach, no to muszę przyznać, że gdzieś mi się to zaczyna podobać. No ale na przykład w BMW, gdzie są te bardzo duże nerki z przodu, że już to przypomina zęby bobra, no nie do końca mi to siedzi, a Mercedesy jakoś faktycznie mają coś w sobie i dalej ten sznyt jest w nich zachowywany. Kolejna sprawa to wycieraczka. Zwróćcie uwagę, że jest ona tylko jedna i jest zamontowana na środku. Dzięki swojemu charakterystycznemu ruchowi zbiera ona więcej wody z przedniej szyby niż w sytuacji, gdyby były te wycieraczki dwie. Jeżeli podoba Ci się ten film, zapraszam Cię do zostawienia subskrypcji, komentarza oraz lajka pod tym filmem. Zanim przejdziemy do omawiania silników, chciałbym zwrócić uwagę na maskę tego modelu. Zobaczcie, że mamy tutaj możliwość wciśnięcia tego klipsa, dzięki czemu maska będzie mogła się unieść praktycznie pionowo. Jeżeli chodzi o silniki, to było ich bardzo dużo. Jeżeli chodzi o czasy współczesne, często mamy jeden silnik w kilku wariantach mocy, różniący się tylko oprogramowaniem i ceną, a tutaj naprawdę Mercedes się bardzo przyłożył. Były tak, czterocylindrowe benzynowe silniki 2.0 do pojemności 2.3, rzędowe szóstki o pojemności od 2.6 do 3.6, to 3.6 to była wersja AMG, były V8 o pojemności od 4.2 przez 5 litrów do 6 litrów właśnie wersji AMG i były jakieś bardzo limitowane wersje z silnikami V12, natomiast jest o tych silnikach naprawdę bardzo mało informacji. Wiem tylko, że były 7.2 i 7.3 pojemności. Tutaj mamy jednostkę 2,5 litra, dieselek, 10 zaworów, pięciocylindrowa, bardzo prosty silnik, moc 90 koni. Były też skrzynie biegów ciekawym tematem, ponieważ były 4- i 5-biegowe automaty oraz 4- i 5-biegowe skrzynie manualne. Co ciekawe, był tutaj dostępny napęd na 4 koła, bodajże on zadebiutował w roku 87, był on bardzo, że tak powiem, rozbudowany jak na tamte czasy i te samochody są teraz naprawdę abstrakcyjnie drogie. I również to są czasy, kiedy debiutowały takie modele jak M5, te wszystkie sportowe samochody, znaczy może nie debiutowały, ale już się rozwijała właśnie moda na to, żeby sprzedawać te najmocniejsze modele, ponieważ one podnoszą jakby sprzedaż też tych słabszych i gdy M5 królowała, to Mercedes również postanowił zawalczyć i w 90 roku zadebiutowała wersja 500e, czyli 5-litrowa V8. Natomiast ten samochód był strasznie drogi i strasznie nieopłacalny, jeżeli chodzi o produkcję. Jeżeli sobie poczytacie o tym, ponieważ jest to naprawdę bardzo ciekawy temat, to była tutaj współpraca z Porsche, natomiast ten samochód był kilkukrotnie przewożony na etapie produkcyjnym, co strasznie podnosiły koszty. Ten samochód był w ogóle za szeroki do tego, żeby go budować właśnie w fabryce Mercedesa, co też powodowało pewne problemy. Bardzo ciekawy samochód, natomiast no kompletnie niepraktyczny jak na te czasy, to oczywiście nikt by się na taką produkcję nie zdecydował. Będąc pod maską, trzeba wspomnieć o systemie K-Jetronic, czyli mechanicznym wtrysku benzyny. Był on dostępny w tym modelu od początku, czyli od 84 roku do 92, gdzie przy okazji modyfikacji tego samochodu zrezygnowano z tego mechanicznego wtrysku na rzecz wtrysku elektronicznego i przy okazji kierowca zyskał w standardzie poduszkę powietrzną.
Omawianie wnętrza rozpocznijmy klasycznie od drzwi. Jeżeli chodzi o design, jest on naprawdę minimalistyczny i bardzo ładny. Jeżeli chodzi o materiał, mam tutaj takie tworzywo z fakturą skóry, uginające się pod palcem delikatnie, więc naprawdę jest fajnie. Taką welurową tapicerkę miękką. Tutaj ten podłokietnik jest kompletnie twardy, więc jest to delikatny minus. Sama rączka po tych 40 prawie latach wydaje już pewne dźwięki. Tutaj mamy zamykanie metalowe. Co ciekawe, lusterkiem lewym sterujemy mechanicznie. To lusterka w ogóle boczne mają bardzo duże powiększenie, dosyć dziwnie mi się tym jeździ, natomiast są one prostokątne lub prawe praktycznie kwadratowe, więc nie jest źle. Na konsoli centralnej w ogóle sterujemy elektrycznie prawym lusterkiem, więc jest to dosyć takie dziwne. I jeżeli chodzi jeszcze o te drzwi, zwróciłbym uwagę na tą kieszonkę, jest ona dosyć spora, natomiast no, butelki tutaj nie zmieścimy z uwagi na jej wąski charakter i oczywiście system Corbotronic. I co ciekawe, mamy tutaj zamykanie drzwi. No pomyślcie sobie, no zwykły taki dzyndzelek, natomiast w Mercedesie w tamtych latach w ogóle to są takie czasy, kiedy nie było jeszcze takich unormowanych rozwiązań w zakresie samochodów, że tak na przykład teraz macie, że Alfa i cały koncern Stellantis produkuje tak naprawdę jedno i to samo, ale nadwozia są różne, no i to są niby inne samochody, natomiast sam wkład jest taki sam. Tutaj zobaczcie, że eksperymentowano i mamy na przykład tutaj takie rureczki z tyłu widać. Może Wam zrobię jakąś przebitkę, ponieważ zamykanie zamka odbywało się poprzez pneumatykę i jak sobie przekręcimy kluczyk, to tak charakterystycznie powoli się to obniża właśnie z uwagi na zmianę ciśnienia. I witam Was we wnętrzu. Zacznę od tego, że nad głową mam 4 palce wolnej przestrzeni. Ten samochód jest dosyć wąski, jak na takie duże, dosyć spore, obszerne rozmiary. Nie ma tutaj niestety podłokietnika, natomiast zacznę od tych foteli. One są takie materiałowe, naprawdę bardzo ładne. Po tych praktycznie 375 tysiącach nie mają żadnych przetarć, wygląda to super. I są one takie chyba sprężynowe, ponieważ czujemy tylko po bokach jakieś takie delikatne oparcie, natomiast w środku zapadamy się, naprawdę jest tutaj bardzo mięciutko, bardzo wygodnie, bardzo komfortowo. O zawieszenie również jest bardzo komfortowe, natomiast to już w trakcie jazdy. Sama kierownica jest taka z tworzywa, natomiast ma ona nam jakby imitować skórę. Jest dosyć spora, natomiast ten wieniec nie jest zbyt szeroki. Bardzo ładne, klasyczne, analogowe zegary z tymi charakterystycznymi, takimi przerywanymi liniami koloru pomarańczowego. Mamy zegarek, mamy obrotomierz, wskaźnik paliwa, wskaźnik ciśnienia oleju oraz wskaźnik temperatury. Charakterystyczna dla Mercedesa tylko jedna tutaj manetka. Po lewej stronie włączanie świateł. Zobaczcie sobie, jak on tutaj wydaje dźwięk, jeżeli zapomniemy ich wyłączyć. W ogóle jest tutaj bardzo krótkie podszybie. Zobaczcie, że ja wyciągając rękę do przodu praktycznie od razu dotykam przedniej szyby. Zasłonka tutaj z przodu jest bez lusterka, więc to jest niestety minus. Natomiast to lusterko, co ciekawe, jest tutaj u pasażera. I co ciekawe, możemy sobie tutaj również rozłożyć ten trzeci daszek, czego mi bardzo brakowało w mojej Toyocie Prius, której również test jest na moim kanale. Zapraszam do sprawdzenia tego trzeciego daszku, ponieważ jadąc wcześnie rano, to często właśnie światło nam wpada tutaj od góry nad tym lusterkiem i nas razi, a tutaj to było fajnie rozwiązane. Mamy tutaj również szyberdach, natomiast go nie będę teraz rozwijał. I fajne jest to, że ten szyberdach jest tak ładnie wpasowany w tą podsufitkę, że jakby ktoś nie wiedział, że tutaj jest szyberdach, to by tego, jakby nie widział tego od góry, to w środku wcale to nie jest takie oczywiste, że ten szyberdach jest, ponieważ często właśnie w samochodach te podsufitki są w jakiś sposób łączone i tak to wygląda. Sama deska rozdzielcza drewniana, wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj w tym egzemplarzu niestety nie mamy klimatyzacji, natomiast ona była dosyć popularna w tych samochodach. Klimatronik, klimatyzacja automatyczna nie była zbyt popularna, natomiast sama klimatyzacja już tak. Zwykłe, tutaj dołożone jest radio, mamy popielniczkę oczywiście chromowana, wszystko ładnie wygląda. Tutaj już niestety oczywiście ten lakier w pewnych miejscach popękał, no ma ten samochód prawie 40 lat i tutaj jest właśnie przycisk do sterowania lusterkiem prawym. Szkoda, że to nie jest rozwiązane tak, że obydwa działają w ten sposób, natomiast no to jest Mercedes i to są tamte lata, wtedy to i tak był luksus. Tutaj mamy taki zamiast podłokietnika taki powiedzmy półeczkę, schoweczek z materiałowym wykończeniem, więc naprawdę bardzo fajnie. Co ciekawe, tutaj ten samochód posiada takie wkładki materiałowe, to jest chyba oryginalne, aby nam tutaj nic za fotel nie wpadło z boku, więc to jest super. Jeżeli chodzi o taki wymiar praktyczny, nie widzę tutaj miejsca, żeby sobie odłożyć kubek tak na czas jazdy, natomiast mamy tutaj schowek dosyć pojemny i tutaj właśnie znajdują się takie dwa wytłoczenia, jeżeli chodzi o kubeczki. Jest on również podświetlany, natomiast to jest chyba żaróweczka spalona i tak naprawdę jeżeli chodzi o oświetlenie, to jest tylko tutaj ta jedna lampeczka, sterowanie szyberdachem. Nie ma tutaj cykorłapki, jeżeli chodzi o kierowcę, pasażer już ją na szczęście posiada. I witam Was z tyłu, jeżeli chodzi o design, nadal to jest bardzo minimalistyczne, bardzo ładne, charakterystyczny właśnie ten system pneumatycznego zamykania zamka. Podłokietnik nadal jest twardy, ta rączka już tutaj z tyłu akurat nie skrzypi, natomiast no z przodu się to cały czas używa jakby najwięcej, więc jest to oczywiste. Nie ma tutaj z tyłu niestety żadnej kieszonki. Klameczka nadal jest taka metalowa, ładna, chłodna. System Korbotronik oraz popielniczka, ponieważ wtedy się jarało. I zapraszam teraz do środka. I witam Was z tyłu. Zacznę od ilości miejsca nad głową. Jest to 4 palce wolnej przestrzeni, a 1,73 m wzrostu. Fotel jest ustawiony pode mnie, też 1,73 m. Z tyłu ten fotel jest twardym takim materiałem obitym, coś takim jak tutaj na drzwiach. I ma to plus taki, że jeżeli będziemy mieli dziecko, no to i nam to okopie, to łatwo to umyjemy. Natomiast jeżeli ktoś będzie miał faktycznie z 2 metry wzrostu, no to te kolana gdzieś się tutaj będą wbijać pomimo tych charakterystycznych wytłoczeń. Jeżeli chodzi o komfort, mamy tutaj cykorłapkę, jest jeden wieszaczek taki przesuwany z jednej i z drugiej strony, więc to jest na plus. Mamy tutaj dosyć spory tunel centralny z uwagi na wał napędowy, który gdzieś musiał się zmieścić. Mamy tutaj oczywiście napęd na tył. Mamy tutaj brak jakiejkolwiek konsoli z tyłu, więc o jakichś nawiewach w tamtych czasach możemy pomarzyć ani na słupku B, ani tutaj na środku. Mamy bardzo wygodny podłokietnik i w ogóle bardzo wygodną kanapę. Zobaczcie, jak to po 375 tysiącach przebiegu wygląda i to pytanie, który raz.
Bardzo miękka kanapa, aż tutaj jak podłożymy rękę, to czujemy te sprężyny, jest to po prostu komfort, jakiego nigdzie indziej nie zaznacie. Kolejna sprawa to jest brak zagłówków, więc troszkę bym się bał jechać dłuższą trasę w przypadku jakiegoś wypadku, no to można stracić głowę, że tak powiem. Mamy jedno oświetlenie, takie charakterystyczne zaczepy pod roletkę z tyłu. Mamy tutaj taki schoweczek na apteczkę i zobaczcie, takiego pieska na pewno kojarzycie z bujaną głową z tamtych lat. Możecie dla niego zostawić lajka i subskrypcję. I jeżeli chodzi o tył, to tyle. Zapraszam dalej. I klasycznie dla tego kadru informuję, że kolumna kierownicza nie jest regulowana, chyba że ja tego nie potrafię znaleźć, albo na przykład w innych egzemplarzach lepiej wyposażonych była to jako opcja. Jeżeli chodzi o kluczyki, to zobaczcie, jak on wygląda. Klasyka taka mercedesowska z tamtych lat. Często to w ogóle w tamtych czasach wyglądało tak, że klapa bagażnika oraz drzwi miały inny kluczyk niż stacyjka. Na przykład u mnie w Cadillacu tak to wygląda, że bagażnik się otwiera innym kluczykiem. Co ciekawe, w Cadillacu jest on złoty. Wlew paliwa znajduje się od strony pasażera. Zobaczcie sobie w ogóle, o jakie tutaj dbano detale. Mamy znaczek Mercedesa na metalowym, bardzo ładnym, takim świecącym korku. Możemy sobie go, zobaczcie, już w 1984 roku można było sobie to odłożyć na czas tankowania. Naprawdę bardzo fajne, nie rysujemy sobie dzięki temu lakieru. Sam zbiornik ma pojemność 70 litrów w tych wersjach cywilnych, natomiast w wersjach 500e, tych najbardziej sportowych, było to litrów 90. I witam Was z tyłu, mam tutaj charakterystyczne oznaczenie właśnie dla Mercedesa 250D, gwiazda. Bardzo ładne właśnie te żebrowane światła, o których Wam mówiłem. Miało to podobno poprawić ich widoczność. O jakichkolwiek czujnikach z tyłu oczywiście możemy pomarzyć. Charakterystyczny dla tamtych lat guzik do otwierania bagażnika z miejscem na kluczyk. Oczywiście naciskamy, podnosimy, klapa nam się podnosi. Kufer ma w wersji sedan 520 litrów pojemności. W ogóle wcześniej tego zapomniałem wspomnieć, ale nadwozia dostępne to był sedan taki jak mamy tutaj, coupé, cabrio oraz dwie dodatkowe wersje specjalne, czyli przedłużona wersja z dodatkowymi trzecimi drzwiami. Nigdy takiej na oczy nie widziałem, dajcie znać, czy Wy widzieliście. Oraz wersja taka specjalna do zabudów, na przykład na karawanę. Ona była sprzedawana jeszcze taka niegotowa, po prostu sobie zabudował już konkretny klient, czy to na karetkę, czy na karawan, jak tam wolał, czy na przykład jakieś budowlanki, chociaż takiego samochodu nigdy nie widziałem. Sam kufer jest naprawdę bardzo ustawny, to 520 litrów widać, że tutaj jest i wszystko tutaj bez problemu pakujemy. Po bokach, za nadkolami mamy bardzo głębokie takie dodatkowe schowki, gdzie jakaś butla oleju się zmieści, albo na przykład płyn chłodniczy. No ten samochód ma swoje lata i kto klasyka ma, to wie, że takie miejsca się w samochodzie przydają i jest to nieuniknione, ponieważ no, my chcemy dbać o klasyki, a one niestety nam takie rzeczy robią, że się co chwilę psują, no ale taki urok tego hobby. Mamy światełko centralne, tutaj niestety nie działa, taka podłoga mięciutka. Podłoga jest metalowa, natomiast mamy tutaj taką plastikową wytłoczkę. Pod nią znajdziemy kolejną apteczkę, lino oczywiście do holowania <laughs> w tym samochodzie, w takim klasyku to jest oczywiście obowiązek. Poza tym kołem mamy jeszcze takie miejsce na jakieś dodatkowe szpargały, podnośnik jeszcze starego typu.
I jeżeli chodzi o bagażnik, to tyle. Zapraszam teraz na jazdę próbną. I witam Was w jeździe próbnej. Zacznę od tego, że widoczność w tym samochodzie jest naprawdę bardzo fajna. Widzimy tą gwiazdę z przodu charakterystyczną, celownik Mercedesa, bardzo to lubię. Lusterka są dosyć spore, natomiast mają bardzo duże jakby zbliżenie i mi to gdzieś przeszkadza. Charakterystyczne to jest dla samochodów amerykańskich. Lusterko wsteczne, właśnie już takiego powiększenia nie ma i z niego głównie korzystam. Kierownica bardzo duża, fajne wspomaganie, wygodnie się tym jedzie. Skrzynia biegów posiada dosyć spory skok lewarka oraz taki luz, jak się wrzuci ten bieg, więc no, po tych 375 tysiącach muszą być jakieś skutki tej eksploatacji. Natomiast korzysta się z niej dosyć przyjemnie. Gdy samochód jest zimny, to mamy problem z biciem drugiego biegu. Sprzęgło bierze praktycznie od razu, więc też to wymaga chwileczki przyzwyczajenia. A sam silnik z tej dużej pojemności generuje zaledwie 90 koni, więc zwróciłbym na to uwagę gdzieś, że jak jedziemy, no to spodziewamy się, że to turbo nam będzie gdzieś pompować w okolicach 2000 obrotów i że taka jest charakterystyka diesla. Natomiast jak tego turbo nie ma, no to ta moc tego diesla bierze się właśnie z obrotów, więc nie zapominajcie o tym, jeżeli sobie taki samochód kupujecie. On nie jest popsuty, jak jesteście na oględzinach, tylko po prostu trzeba tego diesla przykręcić i on faktycznie, jak już sobie wejdzie powyżej tych 2000 obrotów, no to już fajnie nam jedzie i po prostu nie ma problemu. Jeżeli chodzi o prędkość maksymalną, oczywiście nie będę jej testował, jeżdżę tym samochodem po mieście, ale myślę, że gdzieś tak 140 to będzie naprawdę góra, ponieważ troszeczkę zamulony jest ten diesel, to 90 koni to nie jest wcale tak dużo, natomiast jest tutaj to samo, co u mnie w Cadillacu. Pomimo tego, że ja w Cadillacu mam V8 200 koni, to tym samochodem kompletnie nie chcę się szybko jechać. Wiem, że tam ktoś powie, że ma napęd na przód, ostatnio właśnie mi to pisaliście w komentarzach, natomiast klasykiem się nie jeździ na wyścig. Ja przynajmniej tak mam, że mnie jadąc takim samochodem nie chce się nigdzie szybko śpieszyć i tak samo tutaj jadę po prostu, żeby sobie tego klekotu posłuchać. Czekajcie, bo tutaj mi się szyba zaparowała, niestety nie ma tej klimatyzacji, więc to jest pewien minus. I właśnie za te 10-15 tysięcy złotych możemy sobie kupić takiego Mercedesa. Tutaj właściciel, z tego co z nim rozmawiałem, to kupił po prostu samochód taki w bardzo słabym stanie, zrobił remont blacharski w nim. Wygląda super i za to 10-15 tysięcy macie samochód, który będzie jeździł, może traficie jakiegoś z klimatyzacją. Oczywiście te wersje coupé, cabrio to są troszeczkę droższe, no to jest wiadome. Natomiast super po prostu się tym jeździ. Jeżeli chodzi o klasyczność tego samochodu, to wydaje mi się, że to jest dobry wóz, żeby rozpocząć tą przygodę z tymi samochodami klasycznymi, żeby nie był to po prostu samochód na co dzień, tylko powiedzmy taki od święta. To jest to fajny model, ponieważ tych samochodów powstało 2,6 miliona sztuk.
Części są bardzo powszechne. Patrzyłem nawet na szybę czołową, którą ja w Cadillacu musiałem wymienić, to po pierwsze tych szyb nigdzie nie było, bo trzeba było je ściągać z Ameryki. Po drugie przelot, cło, kosztowała mnie ta szyba 3000 plus wymiana 500, problem z uszczelkami, ze wszystkim tak samo. Inne części takie charakterystyczne dla Cadillaca będą droższe, natomiast ja się z tym liczyłem. A tutaj, jeżeli nie chcecie się ładować w jakieś takie specjalne koszty, to na przykład szyba przednia widziałem, że kosztuje do tego modelu od 100 zł, nawet za 50 idzie trafić z jakiegoś, wiecie, wraku, który tam jedzie na złom, więc naprawdę tych części jest sporo, a czuć ten jakby klimat lat 80., taki, te ostre linie. Czuć tutaj jeszcze tego charakterystycznie starego Mercedesa. Tak jak czułem to w tym Mercedesie SLK pierwszej generacji, tak samo czuję to tutaj ten styl Bruno Sacco, że faktycznie czuć, że to jest może stare, ale na pewno to nie jest tandetne. To nie jest takie coś, jak na przykład Francuzi projektowali coś takiego, żeby się na siłę wyróżnić i że każda kolejna generacja albo model ma inną nazwę, a dodatkowo jest kompletnie przeprojektowany. Tutaj mamy w Mercedesie ewolucję i też te następne właśnie W210, te C-klasy kolejne również nawiązują do tych poprzednich samochodów w jakiś sposób i sprawiają, że nie wyglądają one źle. I do mnie osobiście to najbardziej przemawia. Też to są czasy, kiedy nie było jeszcze takich, wiecie, wymyślonych już najlepszych rozwiązań, dlatego tutaj mamy na przykład tą jedną wycieraczkę, która super działa i jest moim zdaniem bardzo fajnym rozwiązaniem. Szkoda, że nie przetrwała do dzisiejszych czasów. Mamy te pneumatyczne zamki, co też do tych czasów nie przetrwało. Jest to oczywiście droższe w produkcji niż takie zwykłe elektryczne, ale no czuć tutaj te rozwiązania właśnie, że Mercedes się nie bał wymyślać swojej drogi i czuć, że to jest właśnie konkretny samochód. Teraz sprawdźmy sobie, jak ten samochód brzmi. Jeżeli ja miałbym takiego samochodu szukać, a powiem Wam szczerze, że gdy szukałem Cadillaca, to myślałem nad W124, to jest chyba C124 nad tą kupetą, ponieważ podobało mi się to, że nie ma tam słupka B i gdy się to wszystko opuściło, to się robiła taka fajna przestrzeń, coś takiego jak w hardtopie. Zdecydowanie szukałbym tych wersji rzędowych szóstek benzynowych z automatem. Ja się tego K-Jetronika raczej bym nie bał, natomiast no musicie wiedzieć, że jak sobie kupicie taki samochód i że to będzie Mercedes tych złotych lat, to te konstrukcje mają już po 40 lat. To nie będzie takie coś, że wymieniacie olej i jeździcie, tylko tutaj od czasu do czasu coś się może zepsuć. No wiecie, po 40 latach to już swoje lata ma, więc jest to wypracowane, ale moim zdaniem warto, jeżeli ktoś z Was ma jakieś takie motoryzacyjne marzenia, to warto jest tego spróbować. Warto też do tego podejść w sposób zdroworozsądkowy, czyli mieć jakieś tam pieniążki odłożone na przypadek jakiejś awarii.
Ale raczej bym się tego nie bał, bo jeżeli to nie będzie tylko wasz jedyny samochód, to śmiało można sobie ten samochód, wiecie, postawić w garażu i w weekendami coś przy nim porobić. To też nie jest jakaś taka na tyle ciężka mechanika, że sobie z nią nie poradzicie. Jest bardzo dużo poradników tak samo na YouTubie do tego, żeby sobie ten samochód ogarnąć samemu. Wymiana oleju to jest po prostu przyjemność. Zobaczcie sobie, jaka tu jest przestrzeń pod maską, wszystko jest na wierzchu. Właściwie tutaj mi pokazywał, alternator nowy wymienił, więc to wszystko jest naprawdę bardzo łatwe, dostępne. Jeżeli tutaj nie ma turbo, to tak naprawdę jest to bardzo prosty silnik. Oczywiście on nie będzie miał super mocy, nie będzie brzmiał jak mój Cadillac, ale za podobne pieniądze będziecie mieli samochód, który kiedyś był kultową taksówką, tak naprawdę budował polską przedsiębiorczość na początku lat 90. i każdy taksówkarz marzył o tym, żeby przesiąść się na takiego Mercedesa. I właśnie teraz, jak ja już mam prawie 30 lat i przypomnę sobie te moje dziecięce lata, to pamiętam właśnie, że zawsze chciałem się taką taksówką Mercedesa przejechać. Od pewnego czasu możecie także wesprzeć mój kanał, do czego gorąco zachęcam, dzięki czemu będzie mi po pierwsze łatwiej pozyskać nowe samochody do testów oraz zakupić nowe kamery, dzięki czemu będzie można jeszcze bardziej dopracować tą sferę wideo w moich filmach. Dzięki za oglądanie. Cześć.